Cześć, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy. Ja nazywam się Maciek Matwiej i w dzisiejszym odcinku omówię ewolucję i historię logotypu Pepsi. Zapraszam. Pepsi. Marka napoju gazowanego należąca do amerykańskiego koncernu spożywczego PepsiCo. Zanim przejdę do omówienia ewolucji i historii logotypu Pepsi, kilka informacji tytułem wprowadzenia do dzisiejszego odcinka. I tak, szanowni Państwo, Pepsi-Cola została wprowadzona w 1893 roku przez amerykańskiego farmaceutę Caleba Bradhama w miejscowości New Bern w Karolinie Północnej. Napój zadebiutował pod nazwą Brad's Drink, czyli napój Brada, i składał się głównie z cukru, wody, karmelu, olejku cytrynowego, gałki muszkatołowej oraz kilku innych naturalnych dodatków. 28 sierpnia 1898 roku Bradham zmienił nazwę napoju na Coca-Cola, wprowadzając również zmiany w recepturze, gdzie bazą była woda gazowana, cukier, wanilia oraz orzeszki cola. W Polsce napój miał swoją premierę w 1973 roku, a pierwszymi zakładami produkującymi napój na zasadzie franczyzy były Browar Gdańsk, Browar Szczecin oraz Polmos Kraków. Warto również dodać za oficjalnym komunikatem korporacji, że nazwa Pepsi jest, szanowni Państwo, bardzo mocno powiązana z angielskim słowem dyspepsia, czyli w wolnym tłumaczeniu niestrawność. To miało podnieść walory tego napoju właśnie jako produktu prozdrowotnego. Prześledźmy sobie, szanowni Państwo, historię, ewolucję logotypu tego ikonicznego, powtórzę się, napoju z Karoliny Północnej. Ale zanim przejdziemy do tego pierwszego, historycznego z 1893, zaprezentowanego przez Caleba Bradhama, kilka słów o interpretacji korporacyjnej tego najnowszego z 2017 roku, czy z 2008, bo ten ostatni jest tak naprawdę przerobionym, zliftingowanym logotypem z roku 2008. Szanowni Państwo, odsyłam do cytatu, pozwolicie Państwo, że sięgnę wzrokiem do moich notatek. I tak, czytamy. Pepsi, jedna z najbardziej znanych marek napojów, posiada kultowe logo. Połączenie czerwieni, bieli i granatu w kulistym kształcie wygląda niezwykle atrakcyjnie dzięki efektowi uśmiechu, utworzonemu przez biały wir wewnątrz kuli. No właśnie, przyglądnijmy się temu najnowszemu znakowi, bo niektórzy widzą właśnie ten biały wir, który przypomina uśmiech, ale w większości on przypomina i również korporacja w ten sposób to tłumaczy, biały żagiel. Biały żagiel na niebieskiej tonie oceanu, niebieskiej tonie morza.
Na tle czerwonego nieba. I to wszystko wpisane właśnie w okrąg z białą obwódką przy znaku słownym niebieskim lub białym, w zależności od alternatywy wydania tego logotypu z napisem właśnie Pepsi. To ten najnowszy znak, szanowni Państwo, bardzo prosty, o którym zaraz sobie jeszcze opowiemy. A rozpocznijmy naszą przygodę. Państwo pozwolicie, że będę zerkał wzrokiem na ekran mojego monitora. Rozpocznijmy naszą przygodę od omówienia tego pierwszego historycznego znaku z 1893 roku, właśnie napoju Breda, i widzimy taki stylizowany granatowo-biały szyld, stylizowany właśnie na wzór szyldów z westernu, z dalekiego zachodu. To wszystko w otoczeniu właśnie takiej westernowej ramki, rozpisane na polu prostokąta. I ten prosty znak przetrwa do roku 1898, kiedy to został zastąpiony przy okazji zmiany nazwy napoju z napoju Brada na Pepsi-Cola czerwonym, bardzo mocno stylizowanym logotypem z napisem Pepsi myślnik Cola. To wszystko bardzo mało czytelne, szanowni Państwo. Wyróżniające są w tym znaku historycznym z 1898 roku dwie litery P i C, które są połączone tą taką falą u dołu znaku. Bardzo charakterystyczna litera A na koniec z takim stylizowanym zawijasem. I ten znak przetrwa do roku 1903, kiedy to zostaje zastąpiony emanacją tego znaku. Tutaj dochodzi oczywiście jeszcze w tej górnej chorągiewce dochodzącej do litery C napis Drinks, a u dołu Delicious Healthful, czyli zdrowe i pyszne i zdrowe, tak moglibyśmy to przetłumaczyć. Szanowni Państwo, ten znak przetrwa do roku 1904, kiedy to po raz kolejny zostaje poddany liftingowi. Widzimy, że te litery nabierają bardziej mięsistego <laughs> wyrazu, tak moglibyśmy powiedzieć, są po prostu pogrubione. Myśl przewodnia zostaje ta sama, czyli prosty znak pisany prostą czcionką, dwie wyróżniające się litery P i C i oczywiście ten podkreśnik łączący pierwszą literę z literą C. Ten znak przetrwa tylko rok, kiedy to zostaje uproszczony w 1905 roku. Widzimy, że te dodatkowe hasła znikają z tych wstąg, z tych podkreślników. Widzimy prosty, aczkolwiek stylizowany napis Pepsi-Cola. I ten znak w takiej formie, możemy powiedzieć, przetrwa aż do roku 1962. Będą oczywiście jeszcze cztery liftingi po drodze, ale w 1950 roku ten znak zostaje uproszczony i zostaje mu nadany naprawdę bardzo, po raz pierwszy można powiedzieć, bardzo profesjonalny wyraz. Ten znak rok później trafi na logotyp w kształcie okręgu stylizowany na kapsel. Ja mam właśnie na sobie taką koszulkę, jedną z emanacji tego logotypu. Państwu przedstawiam tutaj w oryginale, czyli Po raz pierwszy trzykolorowy czerwono-biało-niebieski logotyp powtórza się na stylizowanym kapslu i ten kapsel przetrwa w takiej formie logotypu aż do roku 1969. Oczywiście będą również zmiany właśnie w tym obszarze znaku słownego, bo już w 1962 widzimy, że Pepsi-Cola zaproponuje światu czarny napis na białym tle, oczywiście wpisany na pole tego kapsla, pole tego okręgu. Pozostają te czerwono-biało-niebieskie barwy z tym uśmiechem w postaci takiej środkowej fali. No i ten znak, szanowni Państwo, od 1965 roku utraci ten drugi człon cola i pozostaje tylko i wyłącznie w wydaniu Pepsi, aczkolwiek do dnia dzisiejszego w otoczeniu marketingowej komunikacji pozostają te znaki retro i one są wykorzystywane. I za chwileczkę Państwu pokażę na jednym z produktów, który do dnia dzisiejszego jest dostępny, właśnie również z tym znakiem z 1951 roku. W 1969 roku Pepsi po raz kolejny poddaje odświeżeniu swój znak i widzimy, że znika obszar tego stylizowanego kapsla, pozostaje tylko i wyłącznie okrąg, to słońce, jak niektórzy mówią, czyli od góry czerwone, w środku białe i u dołu granatowe. Z granatowym w tym wydaniu napisem Pepsi, to wszystko bardzo zwarte, bardzo dobrze skomponowane, ale ten znak przetrwa w takiej formie tylko do 1971 roku, kiedy to zostaje zastąpiony aż na 16 lat znakiem z dopisanym jeszcze prostokątem, od prawej strony czerwonym, od lewej niebieskim. Także mamy tutaj dodatkowy czwarty kolor, bo jak Państwo się przyjrzycie, to napis pozostaje w kolorze granatowej, dół okręgu pozostaje również granatowy, a od lewej strony otrzymujemy ramkę w postaci niebieskiego boku i to wszystko jeszcze z podwójną ramką, z podwójną bordiurą, jak powiedzielibyśmy z języka heraldycznego, białą wewnętrzną i delikatną czarną na zewnątrz. Ten znak przetrwa do roku 1987, kiedy to zostaje odświeżony i widzimy tutaj, że znak traci tę podwójną ramkę. Elementem wyróżniającym jest, szanowni Państwo, ten napis Pepsi, który zostaje rozpisany troszeczkę inną czcionką, bardziej zwartą, bardziej kompaktową. To wszystko dobrze skrojone i ten znak przetrwa do roku 1991. Jeden z bardziej ikonicznych, jeden z tych, z którym się będzie kojarzył nam napój Pepsi. Tak przynajmniej ja to odbieram. W roku 1991 Pepsi przedstawia nowe rozwiązania graficzne. Widzimy, że to koło zostaje elementem całości logotypu, ale znak słowny nabiera jeszcze bardziej charakterystycznego wyrazu, zostaje pochylony ku prawej stronie, niebieski napis na białym polu, u dołu czerwony prostokąt zakończony właśnie tym czerwono-biało-niebieskim słońcem, uśmiechem w postaci koła i ten znak przetrwa do roku 1996. W 1997 roku Pepsi proponuje odświeżony znak biały z niebieskim podcieniem, nadpisany w górnej części tego charakterystycznego czerwono-biało-niebieskiego koła Pepsi i ten znak przetrwa w swoich różnych emanacjach do roku 2006, kiedy to zostaje zaprezentowane po raz kolejny odświeżone logo. Widzimy, że napis słowny spada do dolnej części logotypu, u góry jest uwypuklone to słońce czerwono-biało-niebieskie. Napis słowny niebieski zostaje rozpisany z białym podcieniem i ten znak przetrwa do roku 2008, kiedy to zostaje zaproponowane tak naprawdę nowy logotyp z nową czcionką, z delikatnym napisem słownym Pepsi, umieszczonym po lewej stronie całości logotypu, po prawej stronie to koło charakterystyczne i właśnie i tutaj już z tym białym żaglem, tak naprawdę, a nie z tym środkowym uśmiechem, widzimy, że ten obszar tego koła zmienił swoje rozpisanie graficzne, także widzimy ten właśnie, przypomnę jeszcze raz, żagiel, który często kojarzy się konsumentom, ale również korporacja w ten sposób tak to interpretuje. Biały żagiel rozpisany na niebieskiej tafli morza, oceanu i to wszystko wpisane w okrąg, czerwony okrąg zachodzącego słońca. W tym wydaniu do 2014 roku jeszcze z dodatkową cienką ramką w kolorze granatowym, ale od 2014 roku widzimy, szanowni Państwo, że ten logotyp po raz kolejny zostaje uproszczony i ta ramka wokół koła po prostu znika. Szanowni Państwo, jak to wygląda w praktyce? Przygotowałem tutaj puszkę napoju Pepsi, gdzie widzimy ten charakterystyczny znak. Pokażę Państwu również w przybliżeniu, ale to co ciekawe, tu jest alternatywne logo, logo słowne, gdzie w drugiej literze P to słońce, ten żagiel jest, szanowni Państwo, właściwie to powinno być w pionie, bo on jest od tej strony jest wpisany w okrąg tej litery P. To jest ciekawostka. Także widzimy na jednym produkcie dwa wydania tego logotypu. A jakby było tego mało, to widzimy, szanowni Państwo, w rozpisce na puszce dodatkową informację z logotypem Pepsi-Cola, tym logotypem z roku 1951 w tym wydaniu retro.
To tyle, Szanowni Państwo, w dzisiejszym odcinku. Serdecznie Państwu dziękuję. Wznoszę toast na zakończenie tym ikonicznym napojem z Karoliny Północnej. Widzę również na butelce szklanej ten najnowszy logotyp w wydaniu z 2014 roku. Szklanka zapożyczona od innego giganta napojów starzonych, czyli marki Glenfiddich. Przypomnę, że na kanale Herby Flagi Logotypy znajdziecie Państwo opis marki whisky Glenfiddich. Podlinkuję tutaj ten odcinek. Na kanale Herby Flagi Logotypy również opis marki i logotypu Coca-Cola. Znajdziecie Państwo również wiele treści heraldycznych i bardzo dużo treści weksylologicznych. Jeszcze raz dziękuję i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć. Dobre.